Zdaję sobie sprawę z tego, że wiatr częściowo co najmniej zagłusza to, co ja mówię, no ale jakieś tam rzeczywiście gorsze warunki muszą być, jeżeli to jest wstęp do testu Jeepa Wranglera. Ja offroaderem nie jestem, nie byłem i nigdy nie będę. Nie mam na to najmniejszej ochoty, nie lubię tego. Chociaż w przypadku tego modelu zaliczyłem naprawdę okropne wyzwania, bo jak była jego prezentacja, to dziennikarze zostali <laughs> zmuszeni do wykonania jazd próbnych w ekstremalnych warunkach. I to się w głowie nie mieści, co ten samochód potrafi. Mam nadzieję, że Tomek Dąbrowski zrobi mu zdjęcia w podobnych warunkach. Ja natomiast będę go testował jak normalny samochód na normalnych drogach, co też może być bardzo istotną informacją dla potencjalnych nabywców Jeepa Wranglera, szczególnie w wersji Rubicon, czyli tej najbardziej hardkorowej. Ciekawe, co z tego wyjdzie. Zapraszam. Dzień dobry. I znów mam wątpliwości, czy nie powinienem tego samochodu nagrywać w czarnej koszulce z zielonymi okularami. Bo bądź co bądź, Jeep Wrangler, nawet ten zupełnie najnowszy, to jest auto Evergreen. To jest samochód, który się na pewno nigdy nie zestarzeje. To jest samochód, który jest legendą już i legendą pozostanie. Co zresztą widać chociażby po tym, jak go prowadzę, czyli cały czas muszę ruszać kierownicą, żeby trafiać w czarne czy w szare w tym przypadku, bo no technicznie to auto z ultranowoczesnych rzeczy ma całkiem sporo elektroniki, owszem, ma supernowoczesny dwulitrowy turbobenzynowy silnik o potężnej mocy dwustu siedemdziesięciu dwóch koni mechanicznych i zapewne bardzo wiele systemów wsparcia, tudzież ochronnych, ale jeśli chodzi o to, czym jadę i po czym jadę, na czym jadę, to to jest stary, dobry, porządny Jeep Wrangler. A co za tym idzie? Jedziemy żywą skamieliną. Ja wiem, że dla bardzo wielu spośród was to jest koszmarne rozczarowanie, że ja tym nie wyjeżdżam w teren. Ale tak jak powiedziałem w intro, mnie to kompletnie nie kręci. Zupełnie. I nic na to nie poradzę. Natomiast kręci mnie ten samochód. Kręci mnie to, że można go rozebrać praktycznie do kabrioletu, tylko z, z, z klatką bezpieczeństwa. Kręci mnie to, że dzięki tej tutaj dźwigni można nim wjechać w takie miejsca, w które naprawdę żaden samochód wjechać nie powinien. To się w głowie nie mieści, co to urządzenie potrafi. Ale tak jak powiedziałem, o tym, co on potrafi w terenie, to ja już się dowiedziałem na prezentacji. Natomiast jak to się zachowuje na normalnej drodze, pomijając to ciągłe ruszanie kierownicą, to jeszcze nie wiedziałem. A informacje są następujące. Samochód jest zaskakująco zwrotny i zwinny i e, pomijając to, że strasznie dużo mu różnych detali wystaje na, na wszystkie strony i trzeba o tym pamiętać, to zaskakująco łatwo się go parkuje. Zaskakująco dobrze sprawuje się ten silnik. Również w terenie, co sprawdziłem już w czasie pierwszych styczności z Wranglerem. Chociaż no tak jak tutaj, może wy tego nie widzicie zaraz, bo trzeba zrobić zdjęcie. O!
Średnie spalanie bez jeszcze wyjeżdżania w teren to jest piętnaście przecinek cztery. Więc słabo nie jest, ale no jest coś za coś, bo tak jak mówię, ten silnik, na który się obrażałem już w przypadku modelu Cherokee, w jeszcze większym, jeszcze potężniejszym, e, godzillowatym Jeepie Wranglerze zachowuje się, jakby w ogóle nie wiedział, że ma na głowie ponad dwie tony i że to trzeba tak szybko i mocno ciągnąć. Więc piętnaście litrów to nie jest cena jak na to, co ten silnik tu potrafi. Jadę na e, hardkorowo terenowych oponach, a co za tym idzie, za każdym razem jak przekraczam sześćdziesiąt kilometrów na godzinę, to już muszę krzyczeć sam do siebie, żeby e, rozmawiać ze sobą e, wewnętrznie. Hałas jest straszny, zresztą hałas opływowy też jest potężny, ale to wszystko razem nie ma tak naprawdę nic do rzeczy, bo jadę samochodem, który został stworzony do czegoś zupełnie innego niż rozpędzanie się do stu czterdziestu po autostradzie. Chociaż oczywiście on to potrafi i da radę, bo jest, pomijając to, że ciągle trzeba machać kierownicą, żeby go utrzymać w linii prostej, to jest dziwne wręcz, jak bardzo on cywilizowanie daje się prowadzić. I póki droga jest co najmniej przyzwoita, to także z komfortem resorowania nie ma najmniejszych problemów. Inna sprawa, że niezależnie od tego, jak bardzo ten samochód uruchamia wyobraźnię każdemu petrolheadowi, to nie jest auto do jazdy na co dzień, to nie jest auto tym bardziej do jazdy po mieście. Jest wielkie i nieporęczne, nawet jeżeli ono jest, tak jak powiedziałem, bardzo łatwe w manewrowaniu i bardzo zwrotne i zwinne per saldo. To jednak nie, to nie jest coś, o czym byście marzyli, żeby tym jeździć na co dzień, bo mimo że e, cały samochód jest jedną wielką budą, to jego mm, rozmiary i e, kierowalność naprawdę nie odbiegają od tych wielkich pick-upów, które wam pokazywałem. Więc to nie jest samochód na miasto. Nie. Niemniej, biorąc pod uwagę to, co on potrafi poza ubitą drogą i jaką jest legendą, to jego zachowanie na drodze należy ocenić na naprawdę mocne trzy plus. Czego się nie spodziewałem, słowo daję. No i no dobrze, nie próbowałem wchodzić szybciej w zakręty, ale te hardkorowo-terenowe opony to jest jednak coś zupełnie innego niż hardkorowo-terenowe opony, którymi jeździłem, kiedy pierwszy raz w życiu mnie wsadzono w terenówkę. Jeszcze wtedy to był łaz. E, I e, no, trzeba było praktycznie się zatrzymywać przed zakrętem, żeby skręcić, bo opony nie trzymały zupełnie na asfalcie. Te są całkiem do przyjęcia. Więc muszę wam generalnie powiedzieć, że ten samochód mnie okropnie zaskoczył, niemalże zaszokował tym, jaki jest fajny na drodze. I w dodatku dzięki temu silnikowi naprawdę jest bardzo szybki. Bardzo szybki i bardzo zrywny. Ja oczywiście nie wycofuję się z ani jednego słowa, które mówiłem na temat tego silnika i w, w kontekście Jeepa. Nie, bo tutaj powinno być albo sześć cylindrów, albo osiem od razu, a co najmniej potężny diesel. No mamy tu do wyboru akurat w tym samochodzie potężnego diesla dwustukonnego o pojemności dwa dwa, który w czasie pierwszych jazd zrobił znakomite wrażenie. Ale jednocześnie Jeep wyposażony w tego diesla wielkiego e, aż za bardzo przypominał już ciężarówkę. A nie wiem, czy do końca o to nam chodzi. No, jako że nie jestem w grupie docelowej, to nie potrafię odpowiadać na takie pytania. Potrafię natomiast odpowiedzieć na pytanie, czy ten samochód się nadaje do normalnego, codziennego użytkowania. Na co odpowiedź jest zdecydowanie tak, aczkolwiek w mocno ograniczonym zakresie. Ale hmm, to jest jednak taka legenda, jaką trudno pominąć podczas wyobrażania sobie, że kupujemy taki samochód, czy, czy że sobie nim jeździmy.
A to ma ogromne znaczenie, jeżeli człowieka stać, bo można po prostu to potraktować jako samochód weekendowy, jak człowieka stać. I wcale nie będzie jakiejś strasznej męki z tego tytułu, że sobie nim pojedziemy na przykład na Mazury, ciągnąc dwutonową przyczepę. Jest to z całą pewnością e, samochód o najbardziej wyrazistym charakterze, jakim ostatnio jeździłem. I z całą pewnością najbardziej przemawia do wyobraźni. Nawet z tym silnikiem. Dziękuję, do widzenia.